Witajcie, dzisiaj chciałbym pokazać wam kolejną funkcję, jak wstawić zdjęcia bezpośrednio na Facebooka, Instagrama i Facebooka jednocześnie. Jesteśmy na Facebooku. Teraz wybieramy na przykład o tą ikonkę. Patrzcie, klikamy ikonkę na... Wybierzemy lokalizację. Gdzie to było? O, możemy wybrać lokalizację. Klikamy teraz tą ikonkę Facebook i klikamy udostępnij. Już mamy udostępnione zdjęcia, które mamy na Facebooku. Patrzcie, patrzcie, te zdjęcia, które mamy na Facebooku, mamy udostępnione na naszym. Patrzcie, 7 zdjęć mamy udostępnionych. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, cześć.